Teraz jestem takim zwykłym Skibidi Toilet, ale zostanę największym Skibidi Toiletem na świecie. Żeby to zrobić, muszę zjadać mniejsze od siebie, albo równe, czyli takie levele pierwsze, bo chcę być największym Skibidi Toiletem na świecie i będę! Chodźcie tu, kibelki. O, ale mam zaraz drugi level, tylko nie mogę dotknąć drugich, bo one mnie zjedzą. O nie, uciekaj! Dawaj, zjadam tego, uwaga! Ewolucja! Potrzebuję coinów na ewolucję, więc to po... O, jestem na levelu drugim, dobrze! I patrzcie, jakaś peleryna, cyk, tarcza! Co daje to? Tarcza daje to, że jestem silniejszy nawet na większych ode mnie. O nie, diabeł na siedemnastym levelu. Co tu się będzie działo? Jak będzie wyglądał level setny? Teraz mogę zjadać jedynki i dwójki. Okej, jedynka zjedzona. Trójki nie ruszamy. Potek na H P. Dawaj, cyk, cyk. I jest level trzeci. Bonusowy level coinów. Ile coinów teraz dostaję? Patrzcie! Co się dzieje? Wow! dwieście cztery coiny, przecież ja będę największym Skibidi Toiletem, a ja jestem tym bossem, dziadkiem! Dawaj, zjadam ich, level trzeci jestem, zjadam czwartego. Uwaga, jakiś boss przychodzi. O nie! Ja wiem, kto to przyszedł, ten w okularach. Idź stąd! Ja cię kręcę, potrzebuję awansować na level czwarty. Zobaczmy, jak będzie wyglądał level czwarty. Już prawie mam, uwaga, trójka jest! Aj, zabrakło mi siedem golda, żeby ulepszyć na pięć procent, na kolejne cztery procent bonusu, szkoda. Ulepszymy następnym razem, ale teraz awansowaliśmy, pyk! Jesteśmy już tymi normalnymi Skibidi Toiletami. Aż mi się język plącze. Ja chcę być największy. Ciekawe, jaki maksymalny level można. Ja muszę to zdobyć. Jest! Ja chcę level z hajsem. Ja cię kręcę, kim ja teraz jestem. O nie! O ja, tam to chyba setny level był, z potrójny z głową. Aż się zagapiłem. Nie, zginę! A! Przynajmniej teraz sobie odbiorę hajs i awansuję w rankingu. O! Oj, skrzynię mogę otworzyć. Dziękuję. pięćset dolców. tysiąc trzysta mam, więc zrobię ewolucję. Czyli teraz jestem levelem piątym, a zobaczcie, ile tego jest. To się w ogóle nie kończy. Jaki ja więdę wielki. Dobra, niestety musimy zacząć jeszcze raz. Cyk, ale teraz awansuję. Patrzcie, co się dzieje. Uwaga, nie, bo tam levele szóste. O nie, ale się naprawdę ciężko robi. Ja jestem dopiero takim małym piątym levelem. Tutaj jakieś H P dostałem, okej. A bo to mnie leczy, okej. Tylko że mnie nie trzeba było leczyć. I zaraz będzie le... <laughs> O, dwudziesty tam chodzi, dawaj. Potrzebuję ewolucji. Szybko tutaj jest. Bonus exp na dziesięć procent mogę. Dobra, bierzemy to, patrzcie teraz. I cyk, jest! Bonusowa runda jeszcze z hajsem, tak. Ale teraz będę miał siana, uwaga. Ale będę mógł awansować. No i dobra, zaczęło się. Lo, jedziemy teraz. Patrzcie, co się dzieje. O nie, ósmego, ósmy level, jaki wystraszony. Oni są coraz więksi tam. O nie, nie mam H P, wyleczyłem się, leczę się. Tu niestety te siódme levele ja Muszę sobie pamiętać, że ja mam szósty level. Ja muszę pamiętać, których mogę. Uwaga, jest ewolucja. Tej ewolucji chyba nie potrzebuję, więc wystarczy mi normalny siódmy level. O, ja cię kręcę, głośniki, pająki. Jo, co tu się dzieje? Jak to chyba z dwusetny level był. Nie no, co tu? O, matko! Ja cię kręcę, jakie wielkie skibidi toilety. Dobra, bierzemy to. Zaraz awansujemy na ósmy level. Co się będzie działo na ósmym levelu? Kim ja będę? Bo teraz jestem już takim krzykliwym. O, szósty mogę zjeść, dawaj, dobrze! Ewolucja kolejna. Ósmy level teraz jest, dobrze. O nie. Ten jaki bydlak! Ale dwóch tu teraz, co się dzieje? Na szczęście już mam ósmy level, więc mogę powoli zjadać tych coraz większych, bo już sam rosnę i sam się staję coraz większy. Dobrze, czwarty, ósmy, ósmy. Zaraz awansujemy na level dziewiąty. Uwaga, uwaga, bo już jest blisko. Czyli na dziewiątym prawdopodobnie będę tym głośnikiem. Okej, zaraz... Tak! Jest! Ex bonus plus osiem procent. Bierzemy to! No i elegancko jeszcze mamy level bonusowy teraz z hajsem. I jak dużo pieniędzy teraz zdobywamy, jakie skrzyneczki. Mam tysiąc dziewięćset dolców. Uwaga, jemy levele dziewiąte. Siódme też oczywiście. Tutaj. Ja cię kręcę, tu nawet są kamerameny, nie wierzę. Ja też będę mógł tym być? Chyba tak. Ale czad. Ja cię kręcę, dwudziesty czwarty kameraman. I ja będę taki wielki. Będę największym skibidi, zobaczycie. Tylko najpierw trzeba tutaj pozjadać i chyba teraz awansuję na level dziesiąty. Wystraszony skibidi. Coinsy plus trzy procent. Wolę expa plus pięć. Bo teraz jak będę brał expa, no to będę szybciej awansował, czyli jeszcze szybciej wbiję jedenasty level i będę większy. O, uwaga na policjanta. Skibidi policeman. Nie, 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 odejdź ode mnie. Nie wiem, co daje ta peleryna, ale ona wygląda na jakąś kozacką. <gasps> To jest tarcza, która mi już zniknęła, uwaga. Czyli byłem odporny na tych większych. Dobrze. Ja cię kręcę, jakie tu już wielkoludy łażą. Dobra, zbijamy te ma mniejsze levelki ode mnie, więc ja mogę brać wszystko poniżej dziesiątego. Uwaga, jest dziesiątka, ósemka, dobrze. Za chwilę awansujemy na jedenasty poziom, ale będę bydlak. Ósmy jest! Patrzcie, znowu exp plus pięć procent. A kupmy to za... Zobaczmy, kupmy to za tysiaka, zobaczymy, czy to będzie dawać więcej potem. Zobaczymy, co mi to będzie potem dawać, nie mam pojęcia, mam nadzieję, że to awansowałem sobie. Ale uwaga, teraz zobaczcie, już jestem naprawdę duży. To jest ten aniołek. O, jedenasty kolejny, teraz już ciężej exp wchodzi. Ja cię kręcę, kameraman siedzący na kiblu, nie wiem, czy to wy to widzieliście? Ale to ekstra wygląda, ja też taki będę wielki. Tylko muszę zeżreć wszystkich mniejszych od siebie. Na razie już zjadamy jedenastki, proszę bardzo, easy. Tu siódemeczki, proszę bardzo, jak łatwo.
Teraz będziemy policjantem. No i gitara. Jestem już większy, oto bonusowy level. Jeszcze będzie trwał siedem sekund, więc szybko bierzemy ile golda się tylko da. Cyk. Yy, proszę bardzo, tysiąc dziewięćset, dwa tysiące golda już. O jaj, level trzynasty tutaj. Komando Skibidi. Tutaj te koty to są też lepsze ode mnie, trzeba uważać. Ale tych policjantów już zjadamy, więc jest luzik, zobacz. Ohohoho, jakie wielkoludy. Trzeba naprawdę uważać, żeby nie zostać zjedzonym, bo jest ciężko. Ale zaraz awansuję na trzynasty level, więc chyba sobie daję radę. Chyba coraz lepiej mi idzie, po prostu jestem już tak duży i tu doświadczony, że elo, idziecie sobie. Ja zaraz wszystkich zeżrę. Jest, teraz ja będę komandosem. Czyli wybieramy oczywiście expa. Oho, uwaga, uwaga, bo tu chcą mnie zeżreć. Teraz co tutaj? O, o, tu jakieś potężne teraz idą. Level trzynasty już mam. Tych kotów jeszcze nie mogę niestety zjadać, ale zaraz pozjadamy. trzynasty level, co się dzieje? Szybko do czternastego. Kim będę na czternasty? Bo już w sumie nawet nie wiem. A tym kotem chyba zostanę, no tak. Dobra, szybko po czternasty level. Bierzemy pelerynę i... Ja cię kręcę, ale odkryłem nową taktykę. Co się dzieje? Wystarczy to wszystko wziąć i patrzcie! Awansowałem na kota. Exp bonus dziesięć procent. Wow! Teraz patrzcie, jak bierzecie pelerynę, to ładujecie wszystko. Tylko uwaga, jak, bo jak się skończy ta peleryna, no od razu giniecie. Teraz mam pelerynę i znowu zeżarłem wszystkich, ale kombo poszło. Ja cię kręcę. No i dobra, odkryliśmy najnowszą taktykę. Zabieracie to i zjadacie wszystkich. Kolejna peleryna, jestem niezniszczalny. Ulala, robi się gorąco, potrzebuję bonusów. Halo, jest peleryna i awansowałem. Kolejny bonus, dziesięć procent expa, patrzcie, cyk. A tu jeszcze coiny teraz, elegancko. Zobaczycie, ile coinów zaraz będę miał. piętnasty level już mam, więc jestem teraz dyniowym potworą kiblem. Skibidi dynia. <laughs> Uwaga, tak, patrzcie, wszystkich niszczę teraz. Z tymi bonusami, co się dzieje? Ale ja, ja się nie spodziewałem, że to jest takie O P. Zaraz będzie szesnasty level normalnie. Dobra, mamy tarczę na pięć sekund, rozwalamy wszystko. Jeszcze pelerynka, cyk. Nie, no ja się nie spodziewałem, zobaczcie. Awansowałem na tego wielkiego klauna. Bierzemy plus trzy procent, ale jestem już wielki. Pamiętacie, jakie wielkie te kamerameny się wydawały? Ja już tak urosłem, że one już wcale nie są dużo większe ode mnie. Ja już jestem prawie tak wielki jak one. Zaraz zobaczycie, patrzcie, ja teraz awansuję za chwilę, bo szybko ładuję tą taktyką, patrzcie! O, o, uwaga, uwaga, bo straciłem H P. Tarcza, jest tarcza! No już się niestety skończyła, ono się tak szybko kończy. Ale jak za chwilę awansuję, to zobaczycie, jak tutaj będę u... Znowu mi się język plącze przez to. Nie! Zginąłem, ja miałem awansować! Nie wierzę, ale przypał. Przynajmniej awansowałem w rankingu. Nie!
Od piątego? Dobra, to są jakieś jaja. Nie wierzę. Czyli niestety trzeba uważać, bo jak widzicie, muszę wszystko od nowa. Mam już level dziesiąty, odrabiam to. Ale myślałem, że to zostaje. Dobra, mam nadzieję, że uda się to odrobić. Uwaga, bo zaraz mogę zginąć. Szybko, tarcza, dobrze i jazda. To może teraz zobaczycie to, co chciałem po- wam pokazać, że jak bierze się nowy level, to tak naprawdę mapka się tak jakby odsuwa, bo jesteśmy coraz więksi i musimy zwiększyć pole widzenia. Dobra, uwaga tutaj, tu kameraman na kiblu. Ja chcę bonusy, bo te bonusy to jest O P. Dobra, jest H P, H P, to nie. I jest tarcza, i znowu jazda. Ex bonus od razu, trzynasty level, dobrze jest. No i odrabiamy wszystko spokojnie. Jest dobrze. Z powrotem już jestem dynią, tylko teraz nie wolno się zagapić, bo jak się znowu zagapię, to będzie przypał. Zginę i znowu wszystko od początku, ja tego już nie wytrzymam. A, to te co na czerwono, to ich się nie da nawet peleryną, ale jaja. I peleryna, dobrze, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze patrzcie, siedem sekund. O nie, o, to jest szybciej. Oni oszukują, że to niby na dziewięć sekund, a to tak szybko znika. Ale zaraz będzie szesnasty level. A dobra, czyli teraz jesteśmy klaunem. Pyk. No i dobra, odrobiliśmy już wszystko. Teraz muszę odrobić znowu. Znaczy, teraz muszę awansować dalej, tam gdzie jeszcze nie było. O! Ja cię kręcę, przecież to już jest tragedia. Dobra, jest tarcza, jest tarcza! Ale już nie ma, znowu jest. Trzeba strasznie uważać, ta tarcza tak szybko schodzi. O nie, diabły idą, diabły idą! Zostawcie mnie! O, jest wszystko, peleryna i tarcza, o tak. Dobrze, dawać mi więcej bonusów, dawać mi więcej bonusów. Jest, jestem teraz diabłem, bierzemy expa. Normalnie bonus na expo, patrzcie jaki ze mnie wielki bydlak. A teraz jeszcze tarczę biorę. No i to mi się podoba, już jestem prawie większy od każdego. O, o, ostatnie H P. O, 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 o. Nie, ja nie mogę zginąć, ja nie mogę zginąć, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie... Nie! Nie! Nie mam reklamy, nie! Nie wierzę! Ja już tego nie wytrzymam. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.